Neolin NeoSport to letnia propozycja klasy ekonomicznej przeznaczona dla samochodów osobowych. Opony Neolin to nowoczesne technologie oferowane w atrakcyjnych cenach. Jeżeli szukasz ogumienia zaprojektowanego z myślą o sportowych osiągach, ten model jest dla Ciebie. Asymetryczna rzeźba bieżnika wpływa na jego równomierne zużywanie się. Cztery obwodowe rowki poprawiają trakcję na każdej nawierzchni, chroniąc przed wpadaniem w poślizg. Sportowa budowa zapewnia przyczepność w zróżnicowanych temperaturach i przy dużych prędkościach. Neolin NeoSport zapewniają cichą jazdę, wysoką wydajność i długi okres eksploatacji. Neolin to ogumienie w pełni przystosowane do europejskich warunków, zyskujące zaufanie coraz większej rzeszy kierowców.